Baczność! Lewo! Patrz!
W tej chwili kompania honorowa wprowadza na miejsce uroczystości sztandar 5. Batalionu Strzelców Podhalańskich. Wojskową asystę honorową wystawiła 3. Kompania Zmechanizowana. Kompanię prowadzi podporucznik Bartłomiej Mazur. Poczet sztandarowy kompanii w składzie: dowódca pocztu sierżant Wojciech Kopeć, sztandarowy starszy kapral Paweł Balicki, asysta plutonowy Łukasz Graba.
Na prawo! Patrz! Moja baczność!
Baczność!
Spocznij!
Patrz!
Panie i panowie, głos zabierze wójt gminy Kłaj, pan Zbigniew Strączek.